Lista zgłoszeń w Księdze Rejestracji Świń. Klikamy Księgę Rejestracji Świń, Twoje Księgi Rejestracji Świń. Edytujemy daną księgę. Klikamy ikonę listy zgłoszeń. Zmienił nam się kolor na zielony, czyli aktywna jest lista zgłoszeń. W tym oknie widzimy w poszczególnych wierszach zgłoszenia, które zostały przez nas wygenerowane. Zgłoszenia świń do rejestru, czy zgłoszenia zmiany stan, sta, stanu stada świń, czy zgłoszenie zmiany stanu stada świń zbioru. Zgłoszenia są od liczby porządkowej jeden do ostatniej u nas akurat to jest sześć, czyli od tego, co było najnowszego zgłoszenia, które żeśmy na przykład ósmego października, a ostatnie zgłoszenie najdalsze w czasie było siedemnastego września. Jeśli klikniemy tutaj strzałeczkę na górze, zmieniła nam się kolejność, czyli będziemy mieli od ostatniego, najdalszego w czasie do tego najnowszego, którego żeśmy, osta-, które żeśmy ostatnio wprowadzili. Wszystkie zdarzenia, które są zawarte w liście zgłoszeń, znajdują się oczywiście w Księdze Rejestracji Świń. Mamy tutaj, nasza lista zawiera tylko sześć zgłoszeń. Jak klikniemy na Księgę Rejestracji Świń, widzimy, że będziemy mieli również sześć zgłoszeń, pięć umieszczonych w jednej karcie wsadowej i jedno w następnej karcie wsadowej. Czyli mamy, zawsze jest to równoważna ilość tych zgłoszeń. Mamy tutaj opcje w każdym, dotyczące każdego zgłoszenia, każdego wiersza naszego. Edycja, drukuj i usuń. Możemy drukow-, edytować dane zgłoszenie, jeśli widzimy, że popełniliśmy jakiś błąd, czy trzeba dokonać jakiejś zmiany, przez kliknięcie ikony edycję lub obojętnie w którym miejscu w danym wierszu. I klikamy tutaj i będziemy edytować to zgłoszenie. Zamiast było na przykład dwadzieścia sztuk, no to wprowadzamy, że to było trzydzieści. Dokonujemy zapisz i widzimy, że tutaj zmieniła nam się oczywiście ta liczba, którą żeśmy wprowadzili. Jeśli zmieniamy to zgłoszenie, to, to zgłoszenie, musimy je oczywiście wydrukować i dostarczyć do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Z tej pozycji, tylko z listy zgłoszeń, można drukować dane zgłoszenia. Jeśli będziemy je generować, yy, zgłoszenie, yy, na przykład świń do rejestru, tam wypełniamy formularz, zapisujemy, a program nas automatycznie yy, przekierowuje do listy zgłoszeń i dopiero tutaj w tej pozycji możemy go wydrukować. Jeśli klikniemy ikonkę drukuj, to pokazuje nam się podgląd wydruku. W Google Chrome mamy taką możliwość. Yy, Zmiana układu. Tutaj widzimy, że układ musi być pionowy. Wybieramy drukarkę i drukujemy dane zgłoszenie, podpisujemy i dostarczamy do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Oczywiście możemy dane zgłoszenie usunąć. Klikajmy usuń i dostajemy komunikat, czy na pewno chcesz usunąć ten obiekt. Uwaga, zmiana jest nieodwracalna. Jeśli klikniemy tak, dane zgłoszenie zostanie usunięte zarówno z listy zgłoszeń, jak i z księgi. Klikamy, że nie chcemy usunąć danego, danego zgłoszenia. Oprócz samej listy tych zgłoszeń, które tu widzimy, program daje możliwość filtrowania zgłoszeń, bo może ich być kilkadziesiąt, nawet kilkaset i poruszanie się w, w dużej ilości wierszy jest utrudnione. Jeśli będziemy szukać na przykład tylko zdarzeń dotyczących jednego numeru zwierząt, na przykład numeru świń dotyczących naszej siedziby stada, wprowadzimy tutaj P L zero zero jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem zero zero jeden i klikniemy filtruj, to do daty y, y, dzisiejszej możemy ją oczywiście zmienić. Jeśli klikniemy filtruj, to pokażą nam się już nie sześć, tak jak widzieliśmy poprzednio, tylko cztery zgłoszenia, bo tylko te cztery zgłoszenia dotyczyły y, y, te właśnie numeru identyfikacyjnego zwierząt, y, numeru, który żeśmy wprowadzili. Również możemy filtrować naszą listę, żeby pokazywała zdarzenia od daty zdarzenia, którą wprowadzimy, do daty, którą sobie tam wprowadzimy. Tak samo może dotyczyć do daty zgłoszenia od i, i do, jeśli są one różne. Program umożliwia również wyszukiwanie zgłoszeń po konkretnych słowach. Jeśli nie pamiętamy na przykład nazwiska danego naszego klienta, a wiemy, że on mieszka w, w miejscowości Duża czy na ulicy Sadowej, to wpisujemy tutaj w to pole słowo duża i widzimy, że program pokazuje, zawężył nam tutaj tą listę tylko do tych wierszy, w których y, polach znajduje się, y, już tylko widzimy same dwie litery D U, nie musieliśmy wprowadzać całej nazwy duża i poka- pokazał nam się tylko ten, ten wiersz. Jeśli oczywiście będzie więcej takich możliwości, trzeba do, będziemy dopisywać, będą nam się pokazywać inne y, y, wiersze, y, które spełniają tutaj słowa y, przez nas wpisane y, w to, w to miejsce wyszukiwarki, czyli nie będziemy musieli przeszukiwać całej y, naszej listy zgłoszeń, bo może ona y, po kilku latach zawierać kilkaset, może nawet i kilka tysięcy wierszy, byłoby to bardzo utrudnione, a możemy bardzo szybko trafić do konkretnego zgłoszenia.